Ja wiem, że miało być z łapy, tak jak teraz jest to kręcone, ale zatrudniłem ekipę filmową i w dniu dzisiejszym naszą operatorką będzie Danusia. Nie byle jaka, nie? <laughs> Pokaż się, operatorko, nie wstydź się. <laughs>
Nie filmuj, bo ja się krępuję.
Idzie nasz bohater! Ja nagrywałem z Szymonem.
Cześć, cześć, cześć.
Hello.
A dzisiejszym zawodnikiem jest Seba Rajewski, o którym wspominałem. Jak zauważyłem, obydwoje mamy lewą rękawicę, nie? Ty zakładasz lewą rękawicę, ja zakładam lewą rękawicę i generalnie gramy w tę samą grę co u Tomka Delaka, czyli papier, nożyczki, kamień, ale nie liść, tylko bęc w ryj, nie? Z rękawicy. I teraz tak, <laughs> jeżeli...
Kontry są?
Co?
Kontry?
Nie ma konter, nie ma konter. I teraz tak, jeżeli ja wygram, na przykład postawię kamień, ty nożyczki, to mam możliwość zadania ci ciosu, ty masz możliwość odchyłki, nie?
Mhm.
I teraz jest tak, potrzebujemy sędziego. Danusia będzie naszym sędzią, ponieważ nie mamy tutaj czwartej osoby. I teraz, jeżeli ja wygrywam, na przykład pokazując ten kamień, no to już mam jeden punkt, nie? Jeżeli trafię cię w łeb, no to mam za to dwa punkty, nie? Tak samo ty. I teraz robimy sobie tak, lecimy, lecimy, lecimy do 5 zwycięstw każdego z nas w kamień, nożyczki, papier, bez liścia. Czyli ja muszę wygrać 5 razy, albo ty wygrasz 5 razy i dopiero kończymy grę, po której sumujemy całą punktację. Ale teraz uwaga, jeżeli ja na przykład pokażę kamień, ty pokazujesz nożyczki, czyli przegrałeś. A wiadomo, że w nerwach, wiadomo, jak to już to graliśmy, nie? Walniesz mi w łeb i dostanę. Od tego jest sędzia, który decyduje, czy dostałem w łeb, czy nie. No to masz minus 1 punkt, nie? Czyli trzeba uważać, żeby w tych nerwach nie zapieprzyć, nie?
Żeby się nie pomylić, no.
Czyli po każdej skończonej rundzie przegrany otrzymuje pytania z mojego magicznego pudełeczka, już nie w pudełeczka, bo Danusia walnęła je tutaj.
Tutaj.
Pytania są dosyć krępujące, ale o to w tym wszystkim chodzi, nie? Na koniec sumujemy, kto wygrał całą rozgrywkę. I teraz tak, jeżeli ja wygrałem, no to zadaję cios ostateczny, nie? A ty wybierasz sobie, w jaki sposób chcesz zostać ukarany. Albo piszczelem, albo rękawicą. I teraz jest jeden cios i to będzie albo low kick, jak można się domyśleć, albo cios w brzuch, nie? Próbujemy siebie znokautować, nie? <laughs> Nie jest łatwo. Wczoraj Isamu próbował mnie znokautować, to nie wyszło mu, nie? <laughs> Odsłoniłem się, mówię dalej, pokazałem mu, gdzie jest wątroba, ale nie dał rady, nie? Także co, gotowy? Gotowy. Ja muszę ściągnąć tylko okulary. <laughs>
Tylko w głowę.
Tak, tylko w łeb. <laughs> Tylko w łeb.
O kurde. Szczękę, nie, wziąłem tam szczękę czy nie? Mam założyć?
Możesz założyć, w sumie ja nie założyłem. Trudno. <laughs> Gotowy? A ja mówię 3, 4?
Tak.
Okej. 3, 4. Remis był, nie?
Tak.
3, 4.
Liczy się czy nie?
Aj! Dobrze, 1-0 dla Borysa i pytanie do Seby.
Pytanie. 1-0. Pytanie do Seby. Gdybyś mógł się spotkać z kimś żywym lub martwym, kto by to był?
To jest bardzo ważne pytanie.
No.
No bo wiesz, jedna osoba by powiedziała, że chce na przykład spotkać jakiegoś, nie wiem, mega idola, który kiedyś tam żył na przykład, a druga osoba pewnie by chciała spotkać kogoś z rodziny, nie?
Spotkałbym się... No.
Więc to nie jest takie głupie.
Właśnie tak pomyślałem od razu o moim dziadku, bo on odszedł, kiedy byłem dość młody, w sumie miałem 15 lat i nie miałem tak za bardzo okazji pogadać z nim na poważne tematy po prostu, nie?
No.
Więc pomyślałem, że dziadek to byłaby właściwa osoba.
Czyli dziadek. No. Widzicie, ten program wcale nie jest taki głupi. 3, 4. Kurde!
<laughs> I to ej, no jak?
Ale jest! Jeden! A trafiłem cię czy nie?
Obcierka, no ale po czasie.
No, wcierka!
Proszę bardzo.
Idziemy dalej. 3, 4. Remis. 3, 4. A, ale wygrałem. 1-0. <laughs> Tym razem wygrywam. Dobra, dla sobie pytanie.
Dobra. Czy kiedykolwiek coś ukradłeś? Jeśli tak, co to było?
O. Masz czas, spokojnie. Przyznaj się.
Próbuję się przyznać, ale od razu chcę zargumentować, bo na pewno ukradłem coś do jedzenia, coś słodkiego, jakiegoś
Ale nie ma do czego.
<laughs>
cukierka czy coś. Jeśli to można nazwać kradzieżą, nie? Jak jesteś w sklepie w Auchan <laughs> i wyjadasz cukierki, no to myślę, że to
I bierzesz jednego z milion.
Trochę ta.
coś takiego. Tyle teraz tak mi przychodzi do głowy.
Tylko takie coś? Nic poważniejszego?
Raczej nie chyba. Może długopis.
Oj, to ja nie chcę dostać tego pytania, bo ja mam poważniejsze <laughs> rzeczy na sumieniu.
A, znamy tę historię.
<laughs> 3, 4. Ajajaj.
To był unik czy cios?
Ale kurde, no nie trafiłem. No właśnie to jest to, że z zawodnikami będzie ciężej, bo Izau przegrał raz i dostał prosto w ryj.
No to myślę...
<laughs>
A tylko raz przegrał. Wiesz, o co chodzi, także jeden, tylko jeden niestety.
Dobra, pytanie mamy.
Znowu do mnie?
Tak.
No jak?
<laughs> No ja.
Przegrałeś?
Najdziwniejszy sen, jaki kiedykolwiek miałeś?
Sen?
Tak.
Trochę to zajmie czas.
Czy nie wiem, czy był najdziwniejszy, ale taki, który mi teraz przychodzi do głowy, to jest... Śniło mi się, miałem połączenie walki ze szkołą. Tak jakbym miał zajęcia szkolne i od razu z tych zajęć szedł na walkę. Jest koniec zajęć i od razu idę się bić w szkole, gdzieś jest na środku sala gimnastyczna, ring i ja muszę po prostu stoczyć walkę, wychodzę, walczę.
A no.
Po walce koniec zajęć, do chaty. Wydaje mi się dość dziwne.
Czyli wydaje mi się, no dosyć dziwne, ale to bardzo możliwe jest to, że tak się stresowałeś w szkole, że ten stres był podobny <laughs> jak do stresu przed walką.
Znaczy nie, bo to nie było aż tak dawno.
Ja przynajmniej mam takie stresy.
<laughs>
Tak? <laughs> No. Ale też mam różne sny związane ze szkołą właśnie, w których się bardzo mocno stresuję.
Bardziej chyba...
Też byłoby to dziwne, ale o Jezus, całą listę mógłbym ułożyć tych dziwnych snów, ci powiem. A do niektórych nie chciałbym się przyznawać. <laughs>
Myślę, że ja też dlatego tak.
Dlatego wybrałeś tą opcję?
<laughs> Dlatego bardziej nie szedłem w swoją głowę.
<laughs> No. Chcesz powiedzieć 3-4 teraz ty?
Nie no, nie mówiłeś, tylko zacząłeś machać ręką.
Chcesz powiedzieć teraz ty, teraz ty? Nie? Ja mam mówić?
<laughs>
Dobra.
3, 4. Kurde, <laughs> ale wygrałem! Wygrałem.
Tomasz Dylak by nie był zadowolony.
Trafiłem czy nie?
Coś tam było słychać, ale nie wiem.
Myślałem, że to musi być pół, pół.
Takie szurnięcie, no właśnie, żeby pierdolnięcie, żeby były zaliczone dwa punkty.
Pół.
No tak powinno być, ale wiesz jak to jest.
Dorobi się dźwięk, dorobi się dźwięk.
Seba zgarnia już wszystkie pytania. Uwaga. Czy sikałeś kiedyś do basenu?
O, dobre.
<laughs>
<laughs>
To jest dobre pytanie, ale no nie zdarzyło mi się.
Nie, no jak byłeś mało lat.
Do basenu nie, nie, nie. Nigdy. Może nad morzem gdzieś, ale <laughs> do basenu to nie.
Naprawdę? <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Tylko powiem wam tak. Mieliśmy jeszcze rundę wcześniej, gdzie wszystko przegrałem, tylko nie zadawaliśmy sobie znowu pytań w tych całych nerwach. To jest dogrywka, <laughs> którą teraz Seba dostaje w ciry.
Jeszcze jedno.
<laughs> 3, 4.
3, 4.
Szybki skrót pierwszej gry, którą przegrałem z Kretesem.
3, 4.
No kurwa, znowu, ale znowu mogłeś mnie uderzyć i nie dałeś rady, nie?
Tylko że ja nie ogarniam, że wygrywam, ale już jestem skupiony na...
2-0, dobra. 3, 4. O kurde, jak 3-0? 3, 4.
Z imieny się nie trafię.
4-0 tej. 3, 4. Dostałem 5-0, kurwa mać.
Patrz, wie.
Dobra, już druga runda.
O nie, o nie, o nie, dobra.
A kiedy te pytania?
Tej, nie nagraliśmy pytań. To dawaj jeszcze raz, to dawaj.
Każdy
Pytanie odnośnie zasad. Jeżeli ty wygrasz, to mnie uderzysz od razu.
No, no. Od razu. Jak wygram, to od razu jak najszybciej muszę ci jebnąć w łeb.
Tak, ja nie razu tak nie zrobiłeś.
No bo reakcja jest za późna, nie? <laughs> Ale może być tylko jeden cios. Nie może być tylko zwód i cios. Nie mogę zrobić ciosu i ciosu, tylko mam tylko jeden.
Dobra.
A ty musisz wyczaić ten moment, nie? Czyli wiesz, ja muszę szybko zareagować, bo to jest dla mnie, żebyś ty za szybko nie zareagował i wtedy cię trafię.
Dobra.
A jak moja reakcja jest spowolniona, to masz czas się odchylić, nie?
Dobra.
Aczkolwiek wczoraj, powiedzmy, wygrałem kamieniem, trochę czasu potrwało to, zanim mój mózg zareagował, że wygrałem. Uderzyłem w cios, a i amunicję ogarnął i dostał prosto w łeb, nie?
A myślałem, że się spoza po rundzie.
<laughs> Także dobra, ostatnia runda.
Dobra. Zobaczymy.
3, 4. No nie, 5-0, <laughs> ale niestety
Kolejne pytanie.
nie zadałem ciosu.
Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że nie poniesiesz za to konsekwencji?
<laughs> Bank. Obrabowałbym bank.
Ta.
No tak, nie? Parę milionów i zniknąłbym.
No. I zniknąłbyś.
Zleciałbym samolotem.
I nie byłoby nagrywania na kanał na YouTube'a, ani Instagrama, ani Facebooka, tylko byś zniknął.
<laughs> I zniknął.
No i to lubię. Też bym tak zrobił. No dobrze, mamy koniec naszej rozgrywki.
<laughs>
Nie musimy nawet podliczać tej punktacji, no bo Seba dostał wciry, nie?
Naprawdę mamy remis, nie?
Ale prawda jest taka, no właśnie, że mamy remis. Seba jako mój gość wybiera pierwszy, co chce dostać. Czy chce dostać cios w brzuch, czy loa, a ja potem wybieram, bo musimy sobie dać po jednym.
<laughs> Wybieram... <laughs> Nie no, zdecydowanie wybieram loa.
Loa?
No tak.
To ja wybieram cios w brzuch.
Znaczy w sensie, że ja dostaję loa, a ty dostajesz cios w brzuch, tak?
Dawaj.
Jesteś pewny? Cios w brzuch, tak?
No.
Ty przyjmujesz.
Tak.
Tak, żeby usadzić.
No. <laughs> Ale ja się napnę, ja mam potężne mięśnie, proszę pana.
Lewa noga. No dobra.
Ale no dobra, może być.
Chodź bliska, Danusia, tu, z tej strony, żeby było widać.
<laughs> Co ty gadasz? To ty
<laughs> Jak
<laughs> No.
mnie zdąża za często.
pada.
Aż te komóry wyjął, ty. Dobra, ale pamiętaj, że jak mi zajebiesz, tak ja ci pociągnę z loła, nie? To ci gira odpadnie.
No, zaryzykuję.
Ciepło mi się zrobiło. Ciepło mi się zrobiło, ale jest okej, nie jest źle, nie jest źle.
Ale stoisz.
Ach, dobrze. Moja ręka złamana, to chyba nie zabolało. No, trochę mi się srać zachciało, ale jest okej, dobra.
Jezu, warto było wygrać te 5 rund.
No, bez kitu, ale nie pomyślałem o tym, że będzie tak, no dobra. Gorzej jakbym dwa razy przegrał.
Jeszcze miałem dziesiątkę.
No dobra.
Ale ja mogę sobie stanąć tu na blok, czy...
Możesz napinać wszystko, no.
Wygląda, jakby miało zaboleć.
Steady, steady.
No tak. Trochę siadło.
Ale my jesteśmy jednak utwardzeni, nie?
<laughs> Nie robi to na was wrażenia.
Jakbym dostał baseballem.
Jest okej?
Próbuję przytrzymać ból.
Pięknie. Sebuś, dziękuję ci. I teraz idziemy do Smoka po gadżecik, no bo to jest nasza tutaj tradycyjna sprawa, że pomimo tego, że jest zabawnie, chociaż nie zawsze, bo na przykład pytania czasami są dosyć mądre, to bierzemy jeszcze gadżet i wysyłamy go na jakąś aukcję charytatywną.
Super.
Gadżet, który przekazujemy, to rękawica. Podpiszemy sobie ją razem. Najpierw machnę ja swoją nieudolną ręką, w której są jeszcze druciki. Trach. Po puszczeniu odcinka poszukam jakiejś aukcji charytatywnej i taką rękawicę damy Danusi, która właśnie jest naszą operatorką, i ona to podeśle pocztą, tak żeby się dobrze działo, nie? Postanowiłem, że wszystkie gadżety, które pojawią się tutaj w pierwszym sezonie tego programu, będziemy przekazywać dla Poli Omielańczuk. Tak więc w opisie filmiku wjeżdżaj, patrz na licytację, licytuj, kasa będzie przekazana właśnie dla niej i również w opisie filmiku znajdziecie tam link, jeżeli po prostu będziecie chcieli dołożyć parę złotówek dla Poli. Pamiętajcie o subskrypcjach, tych lajkach, udostępnieniach i tak dalej, bo to wszystko nam pomaga. Siemano, yo!